Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w grze Who's Your Daddy i słuchajcie, naszą matką jest kto? Jotka.
Janinka, no a jak to kto ma... Powiem tobie tak. Ja tam da...
No, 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 mów.
będę, będę świetną starą.
Tak, chciałabyś.
Gdzie jesteś, gnoju?
Ja tu już dawno nie mam w tym pokoju.
Opowiadasz, co sobie możesz, nie takiej profesjonalnej starej jak mnie.
E. No i w dupę se wsadź ten pa paralizator, w dupę se go wsadź.
Chodź, ja cię zabiorę.
Puść, puść mnie, puść mnie, puść mnie, bo cię rozsadzę zaraz. Zbugowałem się. W dupę możesz to piłeczko strzelić. Ja nie mogę stąd wyjść nawet jak coś, nie? Zobacz. Zobacz, co tu się dzieje z tą postacią moją. To ten kurczak jest jakiś
Wychodź, gnoju mały.
zbugowany.
A może ty?
Samo jak na...
Dlaczego? Dlaczego zapakowałeś się do śmieci?
O. Ty, no, a dlaczego nie? Ja nie mogę z pokoju wyjść nawet.
Chodź się przytulić, kochany, chodź. Ej, poczekaj, bo ja teraz też nie mo...
Dobra, łatwo z tobą.
No ty gnoju.
Łatwo z tobą.
Za to będziesz miał karę.
Ale ta, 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 ta stamina to mnie przybija, powiem ci szczerze. Jak ja mam zero staminy cały czas.
Chodź. Poczekaj, nie wyrywaj się. Musisz odbyć... No ale poczekaj, serio się nie wyry...
Nie.
Chcę ci dać karę.
W dupę se możesz wsadzić to karę, w dupę se możesz wsadzić ją.
No chodź, proszę cię. Serio, proszę cię, chodź.
No i to jest...
Ja ci dam karę, ty.
Nie wiem, to są jakieś ustawienia do dupy. O, ja po schodach nie mogę wchodzić nawet. Super.
<laughs> Chodź, dam ci tylko karę.
Zobacz, ja nie mogę po schodach wchodzić, nie? To ta postać jest jakaś...
Ja co on trąbi?
A.
Chodź, mamusia da... Co ty jesteś taki blady?
Ty tym dzieciakiem to ty tak szybko uciekałaś.
No bo staminę miałam, a ciebie sparaliżowałam od razu. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ej, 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 kochany, najedz się, bo masz mało zdrowia.
Kurwa. W dupę se wsadź te jabłko.
Najedz się.
Nie mogę wyjść. Nie mogę wyjść, nie wiem co się dzieje. Nic nie... Kla kratki nie mogę wyciągnąć. Se wymyśliłaś jakąś grę dla... Ja mam staminy zero procent cały czas i nie mogę biegać. To nie wiem, ty tym dzieciakiem to mi spieprza...
To chodź. No chodź, ja, ci, ja cię ukaram, chodź. Wsadzę, wsadzę cię do piekarnika, chodź.
spieprzałaś mi cały czas, człowieku.
Musisz mieć karę.
Jak ty mnie złapałaś tak daleko? Zobacz, ja nie mogę ci na centymetr odejść, a ty mi spieprzałaś.
Chodź, wsadzę cię do piekarnika.
No, jak to jest możliwe?
Chcę cię wsadzić do piekarnika.
Patrz, i znowu mnie za... Do dupy się, spieprzaj.
Lamusie ty. Dobra. I to się nie odzywasz.
Ej, a weź to podjaraj świeczką. Czy się chałupa spali? Poczekaj.
Nie, nie spali się. Ha ha ha! Ha ha ha!
O cholera, chodź tu, kochany.
<laughs> To cię ten ogień w ogóle nie bije? Dobrze.
O kur...
Udało się. Zdechłaś? O, co taka czerwona się zrobiłaś?
No. Spaliłam się.
Ja nie wiem. Jak ja byłem tym ojcem, dobra, zmieńmy drużynę.
Dobra.
To ty mi cały czas uciekałaś. A teraz ja na, na krok cię nie mogę odpuścić.
Kim ja mam być gnojem?
Znaczy no, ty mnie nie mogłeś odpuścić na krok nawet. Jakim cudem?
<laughs>
Ale wytłumacz mi jak? Jak to jest możliwe?
No nie wiem. No może dlatego, że ci tym paralizatorem walnęłam.
Dobra, ja się o drzwi buguję tam. Zobacz, co się dzieje ze mną, nie? Gdzie ty jesteś? Frajerko. Ja drzwi nie mogę trafić. Gdzieś tu już polazła. O, pies. Super. Już zdechłaś, tak? Okej. Gdzie ty poszłaś?
Do piekarnika wlazłam.
Jak ty tak szybko z tego pomieszczenia z- zamiana?
Skoczyłam z góry.
To gratuluję ci, tak? Gratulacje. Rozniósłbym tą grę, przysięgam ci, rozniósłbym ją. Co to w ogóle był za pomysł, żeby to nag- nag- grać w jakieś dzie- dzieciaki. Mam nadzieję, że widzowie wam się podoba chociaż ta gierka.
Dobra. Kochany, ja o ciebie zadbam. Co ty tam chlasz? Ej, nie mogę się ruszyć.
<laughs>
Co ty ro...
Ej! Nie mogę nic zrobić. Or...
Gdzie ty je... Coś ty tu naro...
Co?
Co ty tu na... narobiłeś?
A co miałem narobić? Jak ty mnie widziałaś?
Jak ty...
Muszę o ciebie zadbać. Skoczyłam dla ciebie z balkonu.
Nie, dobra, tu nie mogę wejść, nie? Ale jak ty mnie znalazłeś w ogóle w tym krzaku?
No bo serduszko się nad tobą świeci przecież.
Jak ty w ogóle... To trzeba wywalić te serduszka w pieruny. Spiżdżaj tam. Dobra, przez krawężnik przejdę.
Ty wredny kurczaku.
A. Zobacz, że nawet przez krawężnik tu nie mogę przejść. Co tu się dzieje z tym? Zobacz.
O! Dobry.
Co tu się dzieje?
Patrz, patrz co tu jest, jakieś baby nappers. Z, porywacze. Chodź, idziemy, bo tu jest niebezpiecznie. Idziemy do domu.
No ja nie mogę skakać jak coś. Ty tym dzieciakiem mogłeś skakać normalnie?
Nie, to się buguje. No ale z reguły tak.
Ale nie wiem, ra... No to z... ja z reguły nie mogę na przykład.
A teraz zobacz. Bo ty żresz jakieś toksyczne rzeczy po prostu.
Toksyczna to ty jesteś.
I przez to nie masz staminy. Tak mi się wydaje, no nie wiem.
Leszczu ty.
Ty, no ja nie mogę tu przejść w ogóle.
Dobrze ci tak.
Nie no, przewracam się o jakieś piłki. O, o drzwi się teraz przewróciłam. Zaraz się zabiję. Mam czterdzieści zdrowia już tylko mam.
No nie przejmuj się, nie przejmuj się.
A ty?
Ja? Trochę mam. E. Człowieku. Ale tam gdzie nie trzeba, to ja bez problemu sobie skaczę. Jak potrzebuję pod...
No i zobacz, i znowu masz zero staminy.
No i sto procent życia.
I zobacz, jak ci dałam jedzenie, to masz staminę.
Ale ja nic nie żarłem. Rozumiesz?
Tam, chodź, jeszcze się napijesz trochę wody. Chodź, kochany, bo... Bo tobie gorąco, chodź.
Wypier. Ode mnie.
E!
O! O, o, o! Huh.
Nie mogę się podnieść.
<laughs> Ej, co się ze mną dzieje?
Kur...
Wygrałem z... A co, ty zdechłaś?
Kaputnąłeś. Nie, ty kaputnąłeś.
A, okej.
Spaliłeś się.
<laughs> To dobra, to zamiana.
Czyli kto teraz starym? Ty!
Ja, a ty dzieciakiem, no. Go.
Dobra.
Szybkie te rundy. Dobra, teraz na krok cię nie odstąpię tak samo jak ty mnie.
Dobra.
Skąd ty w ogóle te jabłka tyle, skąd ty tyle jabłek bierzesz?
No bo w każdym pokoju są.
Aha. A, w ogóle gdzie ja się kur... zrespiłem?
No i zobacz, i ty skaczesz bez problemu.
No jak mam staminę, no to tak.
A. Czym ja cię nakarmiłem?
O, i teraz nie wiem, ale nie mam staminy przez to.
Okej.
Ale zjem dlatego jabłko.
Co ty żresz? Ja cię nie, na przykład teraz nie mogę cię wziąć na ręce, dlaczego?
No bo to się da raz na jakiś czas. Możesz wziąć na ręce, a tak ogólnie to tylko machać możesz.
Za, za często da się na te ręce brać. Wyłaź z tego. Frajerko ty. Nie ma. Za często da się brać te gdzieś... O. Wy, wypadł stąd, wypadł stąd.
Cholera.
Szkoda, że zjadłaś ten.
Ej! Gnoju!
<laughs>
Zostaw mnie! Kurde.
Masz, napij się. Ej, co mnie lejesz?
No zostaw mnie!
No. No i jak tam?
Zostaw mnie! Gnoju!
Jak tam? Jak się czujesz?
Gnoju! Jak się czujesz?
I co? Kur...
Gówno. I teraz już po mnie jest.
Ej! Zjedz bananka. Jabłuszko zjedz. Bananka jeszcze zjedz.
Olero.
O, widelec zjedz. W dupę możesz go wsadzić.
Czy ty mi właśnie dałeś talerz do zjedzenia?
Tak. Co ty żresz? Co ty żresz?
O!
Pod... Jak potknięty? Kur... Człowieku, ja się o własne giry wywalam.
A ja tak mocno żygam, że aż latam.
Chodź tu. Ty mnie co sekundę na ręce brałaś. Ja cię nie mogę na, na ręce wziąć. Frajerko ty. I ty mnie za każdym razem jak wyskakujesz, to mnie obalasz.
No bo tak jest. O kur...
Tam. Kurwa cię.
Człowieku, ja tu nie ogarniam, o co tu jeszcze chodzi w ogóle.
No to co, jeszcze raz czy zamianka?
Obojętnie.
To jeszcze raz, tak?
No to dawaj.
Dobra, teraz będę posłusznym machem. Mów mi, tresuj mnie.
Ale nie, na przykład jak ty mnie puszczasz, to stoisz w miejscu, a ja się wywalam i wstać nie mogę.
Nie, to zawsze tak jest. Bo jak się, jak się wybijesz, bo tam masz taką piąstkę, co nie? I klikasz, jak trzy razy klikniesz, no to wtedy ojciec jakby się obala, ale to na chwilę tylko.
To w drzwi nie mogę trafić. Leżysz. Co ty robisz?
Zamówiłam pięćdziesiąt kup.
Co zamówiłaś?
Kopę.
Nie wiem, w ten telefon wszedłem, nie mogę wyjść z niego, ty.
O, kopa przyjechała. Ej!
To nawet nie wiedziałem, że to coś takiego jest.
Ja też nie. Ty, czy ty właśnie się najadłeś tej kopy, debilu?
A. Właśnie ty też.
<laughs> Jeszcze mi ją do mordy wrzuci. Ty jesteś nienormalny.
Siedź tu. Ej, co jest? Kur...
O kurde.
Tu leżeć.
Dobra. To do ciebie dzwoni ojciec, ja poczekam, ty odbierz.
O.
Ja poczekam, ty odbierz.
Halo. Już tu do ciebie. Halo.
Halo?
Kto to?
No, no, no cześć kochanie.
Kiza grom. Czekaj, dzieciaka pilnuje.
Jak, jak tam, jak tam sobie radzisz?
Dzieckiem byś się zajęła. Lambadziaro ty.
Bo jestem na paznokciach.
Lambadziaro ty. Właśnie, szklany stolik
Ojej, mówiłam ci już
Ale on
właśnie.
tydzień temu, że się umówiłam.
sobie dobrze radzi.
Szklan, szklany stolik, stolik właśnie zeżar, dziecko zeżarło. Kipnie.
Mówiłam ci przecież.
Kurwa, wy, wywaliłem się.
No mówiłam ci przecież, że, że jestem umówiona. Jeszcze chciałam właśnie ci powiedzieć, że mam do fryzjera, umówiłam się na szybko.
Zamknij mordę. W dupie mam tego twojego fryzjera. Dzieciak nam ki...
Dasz radę, poradzisz sobie?
Kipłem. Kipłem, dzieciak mnie zabił.
No to, no to zdychaj chuju.
Co ty powiedziałaś?
Pip, pip, pip.
Słyszałaś, Kaj Kajtek, słyszałeś? Skur... Co ty robisz?
Ja nic nie robię, to jest najlepsze, że ja nic nie robię.
Człowieku. Ja chodzę i tam cała kuchnia się rozwaliła.
Ja naprawdę nic nie robiłam przez ten cały czas.
Rozumiesz? Żryj banana. Żryj miskę.
<laughs> Z psychopatą.
Chodź tu na giry. Oleju trochę do picia? Chodź na, na ręce ty. No patrz, ja nie mogę drzwi otworzyć. A, no i to do kuchni weszło się, drzwi nie...
Co ty tam... Nie mogę wejść do kuchni. Dobra, przez ciebie szklankę zjadłem, nie?
<laughs>
Żryj to. O. Ty możesz. Chodź. Chodź tu. Jak... Jak się czujesz?
Jak się co jeszcze pytam?
Wyjdź z tego piekarnika. Kur...
Najlepsze jest to, że ty zawsze mnie zamykasz w tym piekarniku.
Chodź tu. Szybko. Łap.
O, porywacze!
Ty zaraz kipniesz, ty się hajcysz się. To i dobra, super. Jestem najgorszym ojcem na świecie, widzowie. Jestem najgorszym ojcem na świecie.
Dobra, teraz ja będę twoją starą.
Oj. Dawaj. Nie wiem, ja tu nie mam wczutego, ja chodzę i wszystko rozwalam, rozumiesz to?
No tak, i ja po prostu później to żrę. Ale ogólnie tu jest bardzo łatwo jakoś, nie wiem, się przewrócić, bez sensu.
Za- zauważyłem to, zauważyłem to, że łatwo się przewrócić.
Idę po ciebie, kochany.
A. No już mam, zero staminy mam już. A co ty czołem grasz? Lamusiaku?
Że co odpowiedziałeś? Że ja źle zagrałam?
Nie, dobrze, dobrze.
Gdzie ty jesteś?
Dobra. <laughs> Oj.
Skąd ty wziąłeś psa? Ej! Wracaj się! Buldogu!
<laughs> Ur. Puszczaj mnie. Matka, puszczaj mnie. Dobra.
Ej, ej, ej! Ej!
Nara.
O!
Widzowie, matka kipła. Matka piorun przejechał. Puszczaj mnie. <laughs> To chyba najszybsza runda była.
Serio? I co, samochód jak cię przejedzie, tu...
Na dwa razy.
Pier...
Dawaj.
Jestem słabą starą.
Ale z tym psem to się nie spodziewałem.
No ja też nie wiedziałam, że w ogóle pies jest.
W szoku byłem. Człowieku, ja się wódki się napiłem i na psie, na psie odjechałem.
Ale nie graj tej wódki.
No już nie będę. Ona dużo nie daje, tak szczerze.
A, bo te serduszka do dupy one są. To jest dobra. To trzeba te serduszka to pousuwać będzie.
A da się?
No na pewno się da.
Pij wodę, pij.
Piję, piję.
Co?
Okej.
Jak?
Ty, bo ja umiem. Tylko to nie działa, wiesz? Znaczy czasami działa, czasami nie. I po co ty mnie walisz? Po co ty mnie tym prądem walisz? Po co? Kur... Ty. Brukwo stara. W dupę se wsadź. W dupę se go wsadź. Już? Ulżyło? Ulżyło? Biednemu. Dzięki. Fajnie, że mnie Fajnie, że mnie karmisz.
Byś szybciej biegał.
Dzięki. O, szczura, szczura właśnie jem. A, no ja tu nie mogę przejść nawet, zobaczcie widzowie. Czemu ja nie mogę tym strzelać?
Właśnie ja też nie wiem do końca, jak to działa.
Spieprzaj. Kur... Ty. O! Rasz plostara. Dawaj świeczkę.
Chodź, idziemy stąd, bo tu jest niebezpiecznie.
Dawaj świeczkę.
Słyszysz? Chodź stąd. Co? Co ty zrobiłeś?
<laughs> Jechałem samochodem. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka.
Jak?
Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, na razie.